Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj jesteśmy z widzami i wpadłem na taki super pomysł, ponieważ tutaj, jeżeli się spojrzymy w te miejsce, to mamy przeogromny klif, a jeśli spojrzymy się w to miejsce, to nie mamy żadnych hamulców. Zahamować nie mogę. A więc naszym zadaniem jest zjechanie z samej góry na sam dół. Trzymajcie kciuki, bo będzie naprawdę ciężko. Zaczynamy, ruszamy, ruszajcie! Ruszajcie, nie można też za szybko jechać, żeby nie spaść. Możemy się oczywiście spychać, ale zapomniałem, że nie ma hamulców przecież. Dobra, to będzie koszmarne. Musimy hamować na innych po prostu. <laughs> Żółty wpadł w poślizg, zobaczcie! O nie, co tam się stało? Różowy pojechał prosto. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Gonimy szarego, nie możemy też za szybko jechać. Dobra, delikatnie, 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 delikatnie. Nie ma hamulców, przecież to będzie koszmar! Tutaj będzie koszmar! Naprawdę duży koszmar! Tutaj w lewo! Ostry zakręt w lewo, trzymamy się! Zobaczcie, szary wpada w poślizg! Popychamy szarego! Popychamy szarego! <laughs> Wpadł! <laughs> Przepraszam! Przepraszam! O nie, tu jest niebezpiecznie, tu jest niebezpiecznie! Niebieski jest zaraz za nami! Wyprzedza nas, ale nie przejmujemy się tym wyprzedzeniem, bo będziemy mogli go zepchnąć niedługo. Tutaj nie można też za szybko jechać, bo będzie problem. No nie blokuj! <laughs> Fioletowy jest przy nas już.
Nadgoniłem Skrimiego nawet. Szybciej!
Jedziemy! Jedziemy, nie za szybko. Tutaj trzeba zwolnić, tu trzeba zwolnić, za szybko jedziemy. Zdecydowanie za szybko jedziemy, proszę nie!
O Jezu!
Nie! Chciałem się zepchnąć, nie! Czas na zemstę! Czas na zemstę, widzowie! Albo, ja tu zwolnię chyba, ja tu zwolnię, bo tutaj będą kamienie. Tutaj będą... <laughs>
No gdzie ty lecisz? Nie!
Nie, nie, nie! Kolejna osoba się rozwaliła! Jedziemy! Zobaczcie, co się dzieje z fioletowym! Zjeżdżamy na dół, sami chyba jesteśmy! Delikatnie, cały czas trzymam nogę na hamulcu, chociaż to nic nie daje. Okej? Trzymamy się, trzymamy się, nie za szybko, nie za szybko, skrimi, nie za szybko. Zjeżdżamy w dół! Zjeżdżamy, zjeżdżamy. O nie, tu będą mocne zakręty! Tutaj trzeba zarzucić autem. Zarzucić autem, żeby troszkę zahamować, żeby nie spaść na dół. Okej, jest dobrze, specjalnie to zrobiliśmy. I teraz możemy hamować. Jedzie zielony! Jedzie zielony, który będzie chciał zahamować o nas chyba. A, <laughs> on się pali. <laughs> Czemu on się pali? Jedziemy. O, co? Ile osób jedzie? Oni jadą cały czas wszyscy. Dobra, uciekamy. 4 osoby są za nami, rozwalają się teraz. Dobra, to jest ostry zakręt. Tutaj w prawo, w prawo, w prawo, proszę, udało się. Ciekawe, czy im się uda. Zobaczcie, niebieski też przejechał. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, drzewo, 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 drzewo. O, było blisko, było mega blisko. Tutaj był ostry zakręt z tego, co pamiętam. Przepuśćmy niebieskiego. Przepuśćmy niebieskiego. Co ty robisz?
Dawaj, pituj go, pituj go, dobrze!
Pojechał! Aha! Teraz nasza kolej! Nasza kolej! Nasza kolej, żeby go zepchnąć! <laughs> Jedź! Jedź! Zostawiamy go z tyłu! On ma krzywe koła! Dobra, tutaj delikatnie, tam trzeba delikatnie. Trzeba mega zwolnić, mega zwolnić, mega dużo skręcać. Uniknąć przede wszystkim niebieskiego. Dobra, tu w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Tu jest ostry zakręt. Trzymamy się. Niebieski jedzie zaraz za nami. Nie, nie, nie! Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się! Dobrze, <laughs> jedziemy za nim. A zobaczcie, on sobie wykrzywił koło i dzięki temu hamuje normalnie. Zahamujmy na niebieskim. <laughs> O nie! Nie! <laughs> Nie! Nie!
O.
Spadamy w dół! Zobaczcie, jeszcze czarny goni niebieskiego! Ciekawe, czy sobie poradzą. Czarny jest zaraz za nim. I zobaczcie, osiągają mega dużą prędkość. Tutaj może być problem! Niebieski może mieć problem, bo podskakuje, ale trzyma się! Trzyma się! Na moście normalnie skręcają!
Patrzyłeś na mnie przez ten cały czas.
Przygodę.
Oj, oj, oj.
Ale jak poleciał.
O.
Czarny się wywraca, ale jedzie dalej, jedzie dalej! Czarny na skróty pojechał. I zaraz chyba będzie najgorszy moment, bo jest tutaj górka przed nami. Duża górka, mocny zakręt. <laughs> To jest chyba najgorszy zakręt na tej mapie. Zobaczmy, czy niebieski zrobi ten zakręt. Zrobił! Przez to, że ma wykrzywione koło, zobaczmy, jak czarny sobie poradzi. Poradził sobie. Zjeżdżają powoli na sam dół, już nie jest daleko.
O.
Może być taka odpowiedź.
A, czarny wpadł w poślizg chyba. <laughs> Zlatuje z górki. Nie zleciał. Trzyma się. A, <laughs> niebieski się wywrócił. <laughs> Chyba o tą dziurę.
Czas
Pingu.
O.
A.
Czarny jedzie dalej. A, <laughs> zepchnął go jeszcze. Zobaczmy, kiedy spadnie. To jest koniec, nikt już dalej nie pojedzie. Zaczynamy jeszcze jedną rundę tymi autami. Później będą losowe samochody, więc będziemy mieć przechlapane. Zjeżdżamy w dół, zjeżdżamy, wyścig, wyścig między czerwonym i niebieskim. Przejeżdżamy, będą chcieli mnie spychać, będą na pewno chcieli mnie spychać. Wszyscy się spychają tam.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Jedziemy! Dobra, ale nie za szybko, nie za szybko oczywiście. Nie za szybko, żeby samochód skręcił! Różowy spadł! Pomarańczowy się utrzymał, jeszcze ktoś z nim zleciał! Zjeżdżamy tutaj troszkę wolniej, troszkę zahamujmy na trawie. <laughs> Włączę sobie licznik w ogóle, 70 na godzinę jedziemy. Tutaj zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Okej, trzymamy się lewej strony.
I jedziemy za pomarańczowym, gonimy go! Gonimy pomarańczowego, bo i tak tutaj jest błoto! I tak wjeżdżamy tu w błoto! Tutaj zwolnimy, żeby przejechać, żeby wyprzedzić pomarańczowego! A wjechał w kamień jeszcze! Jedziemy! Jedź, jedź, jedź! O, ilu ich jest! Jadą za nami! Czwórka jedzie za nami albo piątka! Delikatnie między kamieniami. Jadą, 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 jadą! Ja nawet nie przyspieszam, bo tu jest cały czas z górki. Tutaj będzie niebezpiecznie. Jak będziemy tędy jechać, ktoś cały rozwalony tu jedzie! Okej, tu jest dziura, tu jest dziura gdzieś. Tu jest gdzieś dziura, rozwalony zielony za nami jedzie! Mam nadzieję, że wjedzie w tą dziurę. Okej, tutaj blisko drzew, blisko! O, jest, jest, żyjemy, żyjemy! Jedziemy, jedziemy, cały czas nas goni. O! Lekkie hamowanie na tym. Tutaj będzie niebezpiecznie, więc nawet nie przyspieszam. Zobaczcie, jak tu droga się zawaliła. O, za nami jest! Za nami jest, zostaw mnie, zostaw mnie, nie popychaj, proszę! Proszę, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. <laughs> Udało się, udało się! Nie, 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 nie! Dobra, dobra, trzymamy się, trzymamy się, jedziemy za nim, jedziemy za nim, zobaczcie, ucieka! Popychamy go! Obracamy go i jedziemy! Szybko, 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 goni nas, goni nas! O nie, to jest te błoto! Hamuj! <laughs> Nie mam hamulców nawet! Nie mam hamulców, nie! Nie, proszę! Wyprostuj się, wyprostuj się, wyprostuj się! Wyprostuj się, nie! Nie! Błagam pomocy! <laughs> Pojechał sobie.
O, rozbił się. <laughs> Tylko na chwilę go spuściłem z oczu.
Także jedzie cały rozwalony zielony i jest tu też czarny, który go goni. Będą walczyć o pierwsze miejsce, a już są mega blisko zjazdu. Na sam dół. Czarny już jest mega blisko zielonego. Gdzie? Gdzie? A, <laughs> jednak nie jest mega blisko zielonego. Naprawmy go, żeby normalnie u nas jechał. I zobaczcie, zjeżdża na samiutki dół i wygrywa ten wyścig. Zaczynamy losowe pojazdy. Zaczynamy. O, wstecznym włączył, żeby hamować. Kolejną rundę. Tym razem losujemy pojazdy. Zobaczmy, co się trafi. Ten ma już przeklapane. Kolejny ten sam się trafił. Następny terenowy maluch. Następny, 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 następny. Dobra, on dobrze trafił. Kolejny, czemu on kół nie ma? I kolejny! Co on trafił? Ja mu współczuję. I mamy szeryfa. Będzie można spychać ludzi, bo mamy pushbara z przodu. Co prawda będzie się też dało łatwo wywrócić. Zaczynamy rundę, zaczynamy! Ruszamy wszyscy, ja nie chcę zostać zepchnięty przez to wielkie coś niebieskie. Jedziemy na spokojnie, zobaczcie, wszyscy się odsunęli od niego. Szybko, szybko, zobaczcie, już się tam spychają, już się tam spychają. Z drogi!
Dzięki, Ksawo, dzięki, Ksawo.
A zielony spadł! Nie, nie, nie! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Trzymamy się! Trzymamy się, jedziemy, jedziemy! Mamy 4 na 4 na szczęście! Zobaczcie! A! Spadam, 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 spadam! Nie patrzyłem w ogóle na drogę! I jedziemy z powrotem, wracamy do wyścigu! Gonimy żółtego i wyprzedzamy wszystkich, jesteśmy pierwsi chyba. Trzymaj się, nie możemy niestety zmieniać biegów na niższe, bo to jest wbrew zasadom. Jedź, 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 pomarańczowy jest za nami. Pomarańczowy będzie chciał nas zepchnąć pewnie. Dlatego musimy tutaj delikatnie wjechać, żeby nas też nie popchnął przypadkiem. Popycha mnie. Jest, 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 jedź, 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 jedź. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mamy na szczęście terenówkę 4x4, ale mamy też mega krzywe koła, co mi utrudnia jazdę w ogóle. Nie, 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 nie! Poleciałem. Został pomarańczowy, biały, niebieski i chyba nikt więcej. <laughs> O, jeszcze ten biały został. O, niebieski wyprzedza mnie <laughs> pomarańczowego! Ten go spycha, ale zobaczcie, sam prawie wypadł z klifu. Niebieski jeszcze przeżył. <laughs> Walnął go tym, ale spadł też. Spadł na dół. Już nic nie zrobi. Zobaczcie, został maluch i pomarańczowy. A, pitował go. <laughs> Pituje go na dół. Ale obaj przeżywają i jadą dalej. Biały K-Truck też się nie poddaje. Maluch próbuje jakoś go dogonić, ale on jest mega daleko. Daleko od malucha. Chociaż tamten to w ogóle pewnie przy stacji nie jest. No nie ma go tutaj. Gdzie on jest? Dopiero na tym zakręcie. O! O! Nie skręci! Nie skręci! <laughs> Spada na dół. A więc został maluch, który też jest na tym zakręcie, bez problemu skręca i zbliża się do mety. Zobaczmy, jak temu idzie. No nie jedzie za szybko. O! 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 Driftem! <laughs> Driftem, zobaczcie, przejechał. Poczekajmy, aż coś się stanie. Albo się nic nie stanie, zobaczcie, maluch przejeżdża przez metę i wygrywa tą rundę. A ten nadal jedzie. Kolejna runda, kolejne losowanie. Mamy jako pierwszego Pigeona. Co tam się stało? Kolejny, kolejny, kolejny są mega podobni, ale ten jest potężny. Teraz te małe japońskie autko. O, <laughs> starego Hot Roda dostał. Następny, następny. <laughs> Ten na pewno dojedzie na sam dół, chociaż nie będzie raczej pierwszy. I kolejny! Zamienił się z tamtym. Teraz nasza kolej. Zobaczmy, co dostaniemy. Jesteśmy taksówką. Jedziemy, jedziemy. Jesteśmy taksówką. Spychamy, spychamy swoich przeciwników. Różowego spróbujmy zepchnąć. Czemu on próbuje hamować, skoro to mu nic nie da?
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, <laughs> nie, no prawie my spadliśmy. Popychamy różowego, popychamy, wpada w poślizg, nas chcą zepchnąć. <laughs> Jedziemy, jedziemy, nas ciężko zepchnąć, bo jesteśmy dużo cięższym samochodem. Pękła mi opona, pękła mi opona, pękła mi opona, teraz będzie ciężko. Nie mam koła, jak ja nie mam koła, jak ja nie mam koła. Dobra, trzymamy się, trzymamy się, będzie ślisko, będzie naprawdę. Ślisko. Nie, żyję, żyję, żyję. Nie, różowy.
O, Skrimi się wywalił na dach.
Różowy, przepraszam cię za wszystko! Przepraszam cię za wszystko! Nie! Nie! Spadamy na dół. A więc na prowadzeniu jest nowy samochód, nowa konfiguracja, drugi jest pomarańczowy, trzeci jest różowy, czwarty jest czarny, piąty jest biały i szósty jest Pigeon. O, jeszcze tam jedzie siódmy. Ciekawe, czy skręcił, ten skręcił. Pomarańczowy może mieć problem, żeby skręcić. Może mieć problem, żeby skręcić. Przejechał bez problemu. O! Co tam się stało? <laughs> Wypadli! Wypadli, ja kamerę akurat zmieniałem! Zobaczcie, we dwójkę spadli! Jedzie różowy na pierwszym miejscu. Zobaczmy, czy też tu... Aha, kolejna osoba nie żyje. Kolejna osoba jedzie. Ciekawe, czy on spadnie. Nie spadł. Nie spadł jako jedyny. O! <laughs> Kolejna osoba spadła! Co tu się dzieje? Czarny jest na prowadzeniu! Najstarsze auto jest na prowadzeniu! I jeszcze Pigeon i ta terenówka jedzie. Nie no, a ten co robi? <laughs> Zjeżdża na dół. O, robi się niebezpiecznie. <laughs> Popchnął go na ścianę i się wywrócił, ale żyje. <laughs> Nie żyje. Ale fajnie ten hot rod wygląda. O, niebezpiecznie, ale przejechał. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. I zobaczcie, zbliża się! Cookie wygrywa starym autkiem. Tą rundę. No, a ten jeszcze jedzie. Kolejne losowanie! Kolejny, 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 kolejny. <laughs> Kolejny! I ostatni, co to jest? To będzie koszmar! To będzie koszmar od tego uciekać! I finalnie nasza kolej! Jesteśmy sportowym autem, dobra. Zaczynamy! Uciekamy od tego buldożera, szybko! Wszyscy uciekajcie! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Nie chcę jechać pierwszy, ale musimy ich wszystkich wyprzedzić, żeby nas nikt nie zepchnął oczywiście. Dobra, tutaj jest ostry zakręt, ostry zakręt, ostry zakręt. Udało się, udało się! Nasza... <laughs> Trzy osoby spadły! Jedziemy! Mamy mega dobre auto po tą mapę, bo mega skręca, mega dobrze się też prowadzi. Zobaczcie, o nie, za szybko jadę, za szybko jadę, za szybko jadę, za szybko jadę. Trzymamy się, trzymamy się. Jedźmy delikatnie, wyłączmy też sobie trakcję, żeby rzucać autem bokiem. I zobaczcie, cztery osoby tylko za nami jadą, bo reszta spadła. Jedź, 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 te błoto jest wymagające do tego auta, ale mamy 4 na 4, więc sobie bez problemu poradzimy. Ktoś się tu zbliża. Poczekajmy na niego. A, <laughs> wjechał we mnie po prostu.
A! Nie! Przepraszam! <laughs> Kolejna osoba tu przyjechała. <laughs> Ten po ścianie pojechał, żeby uciec. O, zobaczcie, skrzydłem mogę hamować. Dobra, to nam też trochę daje. To na pewno nam coś daje. Nie, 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 nie pokoi mnie to auto, nie pokoi mnie to auto. Proszę, nie spychaj mnie, proszę, nie spychaj mnie, proszę. Źle skończysz, źle skończysz, jak mnie zaczniesz spychać. <laughs> Rozwalił mi skrzydło moje. Nie, powoli, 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 powoli tutaj. Powoli, hamuj, hamuj, hamuj. Poślizg, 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 trzymamy się, trzymamy się. Ale nie można za szybko tu jechać. Nie, nie!
Przejechałem go! Nie!
Wjechał na mnie! Wpadł w poślizg! Bardzo dobrze mu tak! Teraz my musimy tu przeżyć! Przeżywamy na szczęście! Idziemy dalej! Delikatnie, tu jest ostry zakręt, tu jest mega ostry zakręt. Mega, mega, mega ostry zakręt, udało się! Zobaczcie, pomarańczowy jedzie dalej! <laughs> Pipczy za nami. Nie, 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 nie. <laughs> Zaraz sobie silnik rozwali. A, <laughs> już sobie coś rozwalił chyba. <laughs> Utknął tam! Utknął tam. Zawróćmy, żeby poczekać na wszystkich i jedziemy! Nie, nie, nie. <laughs> Uciekam od niego. Tu powoli, tu powoli. Wjeżdżamy w zakręt, on spadł! Pomarańczowy spadł! Została przed nami jedna osoba tylko! Tutaj możemy szybciej jechać z tego, co pamiętam. Nie chcę się wywalić tylko! Nie chcę się wywalić tylko, za szybko jadę. Za szybko jadę. Wjeżdżamy w zakręt bez problemu. Gonimy żółtego! Tylko jestem za szybki, jestem za szybki, jestem za szybki. Hamuj troszkę, Skrimi. <laughs> Chociaż nie ma hamulców, ale hamujemy rzucając autem i to działa mega dobrze. Wyrobimy się, wyrobimy się. Gonimy! Gonimy żółtego! <laughs> Uniknąłem go! I teraz możemy go zepchnąć. Popychamy go! Popychamy go cały czas! Nie odpuszczamy, nie odpuszczamy! O, o, nie, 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 nie. Nie, <laughs> hop! Nie! Nie, nie! Wywróciłem się, a on spadł! Kolejna osoba tu jedzie! I zobaczcie, wyprzedza nas! Nie! Jaki pech! Kuki zjeżdża samotnie na dół. Chyba już nikt nie jedzie, tu jedzie Kengar. A czym on był w ogóle? <laughs> Jak on jedzie jeszcze? Ten tu spada cały czas. <laughs> Buldożer! <laughs> Rozwalony, już nie może jechać. Jak on jedzie? <laughs> Prawie spadnie! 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 Nie! Nie wierzę! Nie wierzę! <laughs> Zobaczcie! Spadł na dół! Spadł na dół! I czekajcie, ten pil ma szansę! Gdzie jest ten pil? Tu jest! Zjeżdża na dół. Ostatniej rundy nikt nie wygrał. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.